Piotr Mazurek, gratulujemy zwycięstwa dzisiejszej eliminacji Halowego Pucharu Polski w powożeniu zaprzęgami czworokonnymi. Matko, jaka ta nazwa jest długa. To Piotrze, to powiedz nam w takim razie, jak się wygrywa mimo trzech zrzutek.
No drugi nawrót wiadomo, że trzeba jechać trochę dynamiczniej. Oprócz tych zrzutek jeszcze z parę zakrętów spóźniłem, więc jakby uważam, że skończyłem z dobrym łącznym wynikiem, pomimo że zrobiłem 3 błędy i nawet byłem trochę zdziwiony, że jestem no, póki co pierwszy, czyli ewentualnie drugi z taką ilością błędów, ale rzeczywiście jazda była dużo dynamiczniejsza. Takiej jazdy też taką trzeba się wdrożyć jazdę na hali. Mam tutaj debiutanta, który idzie pierwszy raz halę, prawy tylny koń. Po czwartkowym konkursie już wiedziałem o nim więcej, bo nigdy nie można do końca przewidzieć, jak koń zachowa się w konkretnych warunkach startowych. I powiem, dzisiaj oddychało mi się pełniejszą piersią, jak oglądałem parkour, znaczy podejście do samego konkursu, bo już wiedziałem, czego się mogę spodziewać po nowym koniu, który ma prawo przecież do jeszcze nie posiadanego doświadczenia. Znałem jego mocniejsze strony i to, z czym muszę uważać. I też tak ustawiłem tę strategię jazdy. Pierwszy nawrót się sprawdziła, pomimo że sam popełniłem trochę błąd jazdy, natomiast sama jazda była bardzo łatwa dla mnie, no w sensie wszystko dobrze się układało. No w drugim nawrocie wiadomo, że musiałem zawyżyć poprzeczkę podnieść, dlatego że Adrian na pewno nie oddałby tanio skóry i samą ładną jazdą mogło to nie wystarczyć, żeby wygrać. No, jak z perspektywy czasu zrobiłem 3 zrzutki, ale pomimo to, że miałem dynamiczną jazdę, dało mi to niezły czas. Z tym, że no, podchodząc do tego na zimno, gdybym ja miał przegląd sytuacji, był na miejscu Adriana, no to wybrałbym inną strategię jazdy niż on. Po prostu pojechałbym swoje, nie musząc się ścigać, wiedząc, że mam bagaż 12 punktów, 12 sekund karnych. To jest bardzo dużo.
No i mamy teraz taką sytuację, że mamy dwóch liderów w rankingu. Czego się w takim razie możemy spodziewać w Lublinie?
No, na pewno w Lublinie możemy spodziewać się <laughs> kontynuacji jakby walki. Myślę, że inni zawodnicy również wyciągnęli wnioski z jazdy na hali, z zachowaniem się koni. Mamy no, niemal 2 miesiące do przeszlifowania czasu, to jest bardzo dużo. I na pewno, znaczy jestem tym przekonany, że każdy z zawodników będzie jechał lepiej w Lublinie i tutaj się sprawa jakby rozgrywała bardziej między mną a Adrianem, natomiast no, Irek jest doświadczonym zawodnikiem, tutaj mu widocznie coś nie zagrało, na pewno bardzo naostrzone zęby ma Wiesław Sadowski. No, Krzysztof Maciak jest Zawodnikiem, który od niedawna jeździ czwórkami i myślę, że to jest dla niego też wielkie wyzwanie, żeby dociągnąć, jakby pociągnąć swój poziom i to jest pewne, ale najfajniejsze jest to w tym, że on myśli długoterminowo i z zawodów na zawody, sezon na sezon na pewno będzie jeździł lepiej, a w tej branży jest istotne to, by tę pracę kontynuować, doświadczenia zbierać, ponieważ nie da się ich pozbierać błyskawicznie, to zajmuje czas, weryfikacja błędów, wyciąganie wniosków, przekuwanie porażki w sukces zabiera czas i jest ważna ta determinacja i ważny jest czas, który płynie i paradoksalnie on działa na korzyść, dlatego że nie ma limitu wieku, to nie jest sport szybkościowy, gdzie po prostu trzeba mieć idealną, wysoką formę jakby fizyczną czy jakąkolwiek. Po prostu najważniejsze jest doświadczenie, przemyślenie, głowa, znajomość koni, dobra strategia treningowa, dobre utrzymanie koni w dobrym stanie między wypoczynkiem, odpoczynkiem, a budowaniem formy, dobrym nastrojem psychicznym do zawodów. Myślę, że to takie wnioski, które są trochę między wierszami jakby napisane, są bardzo, bardzo istotne, nie? Bo to się potem bardzo przekłada. Ja kiedy robię błąd i koń ratuje mnie z tego błędu, to trochę też wynika stąd, że przepracowaliśmy pewne sytuacje w sposób komfortowy dla konia i ten koń wiedział, jak się ma zachować, nie podnosi mu to jakby poziomu stresu, natomiast wykonuje swoje zadania i czuję się z tym dobrze, więc jestem super zadowolony z koni.